No właśnie tak, w taki sposób uczymy się o Trójcy Świętej. Tato, mogę wziąć motor? Możesz, tam są kluczyki. No i tyle, nie? Nie ma dyskusji. Co jest moje, to jest twoje. Prosta sprawa, nie? No niby tak by się wydawało. Ale bardzo często kalkulujemy. Właśnie nie ma w miłości Bożej kalkulacji. Trójca Przenajświętsza żyje wspólnotą. Jest wspólnotowa. Nie ma tutaj jakiegoś kalkulowania, myślenia. W takim razie, jak naśladować Trójcę Świętą? No to, co jest moje, niech należy do ciebie. Po prostu weź i bierz. Najlepszym chyba odbiciem Trójcy Świętej jest wspólnota ludzi. Pierwsza taka wspólnota podstawowa, no to rodzina. No to ciężko tu co innego <laughs> wymyśleć. Nie? Że Pan Bóg urodził się w rodzinie, Pan Jezus mamę i tatę obdarzał sobą, nie wiem jak to nazwać. Czyli wszystko, co moje, jest twoje. Tak działa rodzina. I myślę, że te słowa, które opisują, że to jest ojciec i syn, to jest nasz ziemski maks, ale to jeszcze nie jest to. Tam jest coś o wiele więcej. Tam jest jeszcze wiele rzeczy ukrytych. I myślę, że powinniśmy, tak ja to przeżywam, że powinienem się zgodzić, że jeszcze nie wiem, że jeszcze nie wszystko rozumiem. Że nie mogę Pana Boga włączyć między strony drugą a 60. i do spisu treści, tylko to ciągle umyka, to ciągle się jakoś chowa. Jezus mówi, nie mogę wam powiedzieć więcej. Na razie tyle możecie wiedzieć. Ojej, dlaczego nie możesz? No bo więcej znieść nie możecie. To się wszystko wyjaśni. To się wszystko wyjaśni. Błogosław, Panie Jezu, te wspólnoty, w których jesteśmy. Choćby były malutkie. Serce do serca. Co jest moje, to jest Twoje.